Witajcie kochani. Dziś, jak widzicie, troszkę jest tego staffu. Ale jak zawsze na początku chcę Wam podziękować za subskrypcję, za to, że wciskacie dzwonek, by być na bieżąco, że kanał się rozwija, co daje mi bardzo dużego powera do działania i przyrządzania więcej przepisów. Dziś ryba po grecku. Ryba po grecku. Jak widzicie, mam tutaj takie małe filety odmrożone dorsza. Leżą sobie już teraz, odsączam je lekko na ręczniku papierowym, ale również chcę spróbować, jak będzie łosoś smakował i mam 4 kawałki ładne łososia. Mam wszystko przygotowane. Marchewka, pietruszka, seler, natka pietruszki, por, koncentrat pomidorowy, oczywiście przyprawy, sól, pieprz, czerwona papryka, słodka czerwona papryka, którą użyję do przyprawienia rybki, jak i do naszego sosu greckiego, liść laurowy, ziele angielskie, odrobinę majranku również dodam, żeby ładnie nasz brzuszek to trawił wszystko, a i smak będzie bardziej, bardziej wyrazisty. Słuchajcie, teraz, żeby nie owijać za długo tutaj w bawełnę, <laughs> jak to się mawia, obiorę wszystkie warzywa i będziemy to wszystko trzeć, a jeszcze przed obraniem warzyw przyprawię rybkę, bym mógł już ją powolutku smażyć, tak? Bo ja rybę smażę. Wiem, różne są metody przyprawiania, robienia ryby w sosie greckim, ale ja zawsze smażę rybę, układam ją fajnie, przekładając sosem greckim i lekko zapiekam w piekarniku, co również będzie tutaj wszystko widzieć. Dlatego zabierajmy się do pracy. Jak już wspomniałem, najpierw przygotuję sobie rybkę. Tak? Rybka, rybka. Rybkę przyprawię. Deskę zabezpieczę sobie folią. Hop. Teraz sól, pieprz i słodka czerwona papryka.
Układam moje rybki właśnie na tym. Proszę bardzo. Mamy to. I powtarzam czynność. Sól, pieprz, papryka i kolejne rybki lądują jedne na drugich. Hop, hop. I nasz łosoś również ląduje na tych rybkach. Cyk, cyk. I tu mam cyk. Ponownie przyprawiam z góry delikatnie solą, pieprzem. I mamy to. Mamy to bardzo ładnie, proszę bardzo. Do smażenia. Co do smażenia? Do smażenia oczywiście patelnia. <clears throat> Świeżo <coughs> mielony pieprz jest super. Olej rzepakowy, tudzież jaki tam lubicie do smażenia użyć. Rybkę będę obtaczał tylko i wyłącznie delikatnie w bułce tartej i będzie ona lądowała u mnie na patelni. Teraz, kochani, ja szybko obiorę warzywa i będę tarł warzywa, wrzucając je do garnka, by je dusić, a w tym czasie będę również smażył naszą rybę. I tak naprawdę właśnie teraz zaczyna się nasza przygoda. Tak jak wspomniałem, rybka jest przyprawiona, bułkę tartą mam.
Średni ogień. Średni ogień. I tu również średni ogień. W porządku. Na początku oczywiście olej wedle uznania, śniadaniowy. Wleję na tą ilość pół litra wody. Pół litra wody. Jak wspomniałem, dodam 7 listków laurowych i 7 kulek ziela angielskiego, łyżkę soli, mam himalajską akurat, i mogę nawet już teraz dodać łyżkę papryki, choć jak później dodamy, nic by się nam nie stało, i łyżeczkę, żeby się nie pomylić, łyżeczkę pieprzu świeżo startego. Mógłbym użyć kolorowego w kulkach, ale nie, są tak malutkie, często później wszystkich nie wyłowię. Dlaczego liczę liść laurowy i ziele angielskie? Bo przekładając będę starał się wszystkie te kulki i listki wyłowić. Patelnia nam się grzeje, a ja już mogę powoli zacząć trzeć moją marchewkę i resztę warzyw. Trę na dużych oczkach. Będę sobie naprzemiennie parę marcheweczek, por, seler i kroimy resztę warzyw drobniutko. Lecimy z tematem. Usmażę łososia. Go wrzucę w oddzielny pojemnik. Tak jak wspomniałem, chcę zobaczyć, jak łosoś w sosie greckim smakuje, bo nie jadłem takiej ryby jeszcze w sosie greckim. Także podzielę się tym z Wami. Uważajmy jak trzemy końcówki. Z marchewką nie ma tego problemu, <laughs> by nie uszkodzić sobie paluszków.
I od razu powolutku wrzucam to do naszej wody i zacznie to już się nam dusić i będę powoli dorzucał kolejne warzywa. Oczywiście będę pilnował to i co rusz lekko przemieszam. Jak już dokroję wszystkie warzywka, tudzież zetrę, będę to dusił około 30-35 minut na delikatnym ogniu. Jak jest tego mniej, może to szybciej dojść do siebie. Zobaczymy, jak to wyczujemy już, że wszystko jest miękkie w środku i ładnie przejdzie swoimi walorami, a potem będziemy przekładać to. Lecimy dalej. Łosoś ładnie doszedł. Pięknie. 70% nam się usmażyło od strony skórki. Teraz dosłownie minutkę go podtrzymam i wyłożymy go do pudełka. Tutaj nie będę się z tym bawił za bardzo. Jeżeli nawet przy przewróceniu się złamie rybka czy coś, pamiętajmy, że i tak ją bardzo ładnie będziemy układali, przekładali farszykiem i ona później ją dojdzie, a jak ją będziemy wycinali, to nic nie będzie nawet widać, że gdzieś jakieś takie mankamenty nastąpiły. Lecimy dalej. Woda nabrała mi temperatury, więc czas, żeby już delikatnie przyciszyć ogień. Przykrywamy. Rybka jeszcze chwilka i będziemy powoli dosić i dosmażymy naszą rybę.
Zostały mi jeszcze dwa smażenia, jakby to powiedzieć. Tu mam wszystko ładnie już wkrojone. Dlatego teraz jeszcze przygotowałem sobie cebulkę, ale ją na końcu. Teraz pokroję ją w piórka i podsmażę ją delikatnie, żeby się zeszklić, żeby ona nam nie gazowała w naszej potrawie. Także wysmażę rybkę, cebulkę szklimy, dorzucamy i jak widzieliście, ja już od początku samego utrzymywałem temperaturę. Myślę, że po wrzuceniu cebulki 15 minut i nasz sos będzie gotowy. Nasza cebulka pięknie nam się zeszkliła. Możemy już wyłączyć i całość dodać, proszę bardzo, do naszego sosiku. Teraz również wraz z cebulką, ciepło się tu u mnie zrobiło, dodam koncentrat pomidorowy. Na tą ilość dodam go, w tym słoiczku mam 300, w tamtym 200, 500. Po dodaniu koncentratu, tak jak wspomniałem, 15 minut będę jeszcze dusił. Ponad połowa zawartości w garnku o połowę mi się zmniejszyło, tak? Czyli jak był prawie cały garnek, to podczas duszenia po prostu zmniejszyła się objętość prawie o połowę. To jest naturalne i to wskazuje, że jesteśmy na dobrej drodze. Po tych 15 minutach, nawet po 10, spróbuję farszu i wtedy zadecyduję, czy dodać jeszcze odrobinę pieprzu, czy soli, może magii, jak ktoś lubi. Naprawdę wedle swojego uznania. Dużo osób, ja też czasami dodaję ziół prowansalskich, bazylii. Wedle uznania, jak powiedziałem, magii.
15 minut i już będziemy wkładać do naszych naczyń. Przy tej okazji sprzedam Wam fajny patent. W porządku. Pozwolę sobie ubrać rękawiczki. I teraz sprzedam Wam mój patencik. W dużym pojemniku szklanym, tym, zrobimy małe fileciki, ale za to w plastikowych pojemnikach zrobię naszego łososia. Nad spód kładę około centymetr farszu. Proszę bardzo, układam naszą rybę. Pięknie. Znowu centymetr na niej farszu. Kładę kolejny kawałek i przykrywam go naszym farszem. O co chodzi? Chodzi o to, że trzeba to podgrzać. Ja włożę szklany pojemnik do pieca na 25-30 minut, 160-150 stopni, aby tylko to przeszło ryba, żeby dostała temperatury wraz z naszym sosem. Dlatego niekoniecznie musimy smażyć to jednocześnie, tak jak ja to robiłem. Rybkę możemy sobie odsmażyć, odstawić sobie w chłodne miejsce i zająć się spokojnie naszym farszem. Ale za to to wrzucę na 5 minut do mikrofalówki. Mogę to odłożyć, zamknąć, oczywiście jak po ostudzeniu. Zamknę, odłożę sobie do lodówki. Jak będę miał ochotę, wrzucam do mikrofalówki i też ryba nam przejdzie tym sosem. Często ten patent stosowałem, jak robiłem cateringi, no to wtedy robiłem właśnie w takich pojemniczkach i każdy i tak sobie odgrzewał w domu rybkę. Wszyscy używali mikrofalówek oczywiście, idąc na łatwiznę, ja się nie dziwię. Dlatego rybka i tak przejdzie naszym sosem. Lecimy dalej.
Jak wspomniałem, nie przejmujemy się, że rybka nam się może troszeczkę rozwalać. Tu były cieniutkie, widzieliście? Cieniutkie strasznie końcóweczki, które regularnie mi się gdzieś odłamywały. Dorsz jest bardzo delikatną rybką, szczególnie tak malutkie kawałki. Ważne jest, żeby teraz każdy kawałek rybki przy rybce. I dlatego ja smażę rybkę w bułce tartej, bo ona teraz pociągnie bardzo pięknie ten sosik. I to będzie cała ta magia. Nie zapomnijmy wkładać w to wszystko serca. Jeszcze mam dwie łyżeczki. Proszę bardzo. O.
6 i 7. No i mamy to. Tak jak wspomniałem, naczynie żaroodporne ląduje nam w piekarniku. Po prostu zagrzeję to tylko około, jak wspomniałem, 25 minut na 150-160 stopni możemy ustawić nasz piekarnik i skosztujemy, co nam wyszło. Dotarliśmy do tego momentu, w którym nasza przygoda jest najsmaczniejsza. Zobaczcie. Voila. Jest bardzo ciepłe. Postaram się nie narozrabiać i wyjąć chociaż kawałeczek, byśmy mogli spróbować. Mamy kawałek, mamy kawałeczek. Dosyć spory kawał wziąłem, ale nie będę, bo się porozpada, rozpadnie mi to wszystko. Jedni lubią, jak jest gorące, a tu nasz patencik podgrzany w mikrofalówce, tak jak mówiłem. Również wyjmę kawałeczek. Opsa! Aj! Dotknąłem niechcący. Hop! Patrzcie. Tak nam się to prezentuje. Tu mi kawałek spadł. I teraz pietruszka, pietruszka. Po co nasza pietruszka? Zawsze kawałeczek pietruszki, listki są mile widziane. Spróbujmy rybkę. Znajdę, znajdę. Magia sama w sobie. A jak nasz łosoś? Zobaczcie, jak on wygląda. Jest elegancki. Fajny kawałek.
Naprawdę jest przepyszne. Czuć delikatnie różnicę łososia, a zwykłej białej ryby morskiej, ale najważniejsze jest w tym wszystkim właśnie ten sos grecki. Zróbcie go z tego przepisu, macie wszystko pod spodem w opisie. Jest naprawdę mega pyszny. Życzę Wam samych smacznych dni. Tych, co nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji i wciśnięcia dzwonka. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka!